Zero wraca. Dobra, transfer, start, znaczy 1, 2, znaczy 2, 1. <laughs> Co ja pierdzielę. Zero, cieszę się, że ci nic nie jest. Dziękuję za to. Co robisz? Proszę, odpocznij chwilę. Nie, nie ma czasu na odpoczynek. Idziesz na pierwszy teren Neo Arkadii. To jest dom ognia. Jesteś pewny? Tak. Zero. Bla, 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 bla. Dobra. Jąka mi się strasznie. Co ciekawe, może dzisiaj mi się uda skończyć, chociaż nie. Nie dam rady dzisiaj skończyć do końca gry, ale dobrą połowę gry przeszedłem. Nagrywając oczywiście raz sesję. Dobra, save state'ik. O, coś tu źle kojarzę tę mapę. No, kurna, to jest to miejsce. Kurna, tu są, wiecie co, te bombki takie. I teraz trzeba będzie umiejętnie tak zrobić, żeby jakoś tu dojść. I lepiej by było, żebym tak sobie został jednego klocka, ale jeżeli ja robię na hardcora, to niszczę od razu wszystkie klocki. Pasowałoby, żebyście mi dali leczenie, panowie. Nie pogardziłbym. Tak bardzo chciałem tam wejść. No, niestety nie uda mi się. I od razu to dobry moment, by zrobić save state'a. Niestety nie udało się. Nigdy się nie udaje za pierwszym razem. O, ho, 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 ho. Jak to dobrze, że mnie zraniliście. O. Wredne. Patrzcie, jakie wredne. No nie, przelatuję wszystko. Ja chcę, żeby to stuknęło. Rozwalcie, proszę was. To. Tak, rozwalcie się.
No nie. Poświęcę się. Jest, udało się, dobra. Wreszcie mam przejście. Przynajmniej mam też życie. Niestety denerwujące są te beczułki. Wow, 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 wow. Czy coś tam może być ciekawego? Aż mnie kusi. Niestety nic nie ma. Najlepiej będzie po prostu miecza wziąć. A skąd tu się wziął ten kaktus? To dobrze, że dajecie mi leczenie. Chociaż wy jesteście łaskawi. Nie! Patrzcie, co oni zrobili. Teraz już się chyba nie wydostanę. Znaczy... Nie uda mi się tego zdobyć. Fuck. Chodziło mi o cyberelfa. Przez to, że mnie zrzuciliście. Głupie robociki. Niestety bardzo widzę, lubicie mnie ciachać. Zaraz zginę. I tak dalej będzie. Co to za cyberelf? Któryś z tych pewnie. Kurna, ja myślałem, że taki z życiem. A tutaj takie jaja. O! Nie, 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 nie. Żebym teraz miał tam podest. STURM mnie wykrakałeś. Patrzcie, jakie popchnęło mnie. A ja chciałem tam jeszcze zdobyć tamto. Ugh! Nie to chciałem. Złe. Złe, złe, złe. Najlepiej po prostu będzie tam wejść na chama. I mam coś ciekawego? Nie mam nic, a ja się tak staram. Ciekawe, jaki to będzie boss. Niestety to nie jest boss, to jest... Boże.
Udało się. Ej, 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 ej. Czekajcie, nie tak. Kurde, teraz spierdzieliłem to. Bo chodziło mi o to, że chciałem jeszcze tam zobaczyć, czy jest coś u góry. Wiem, że nie powinienem robić save state'ów, ale jestem ciekaw, bo chcę wszystko sprawdzić. To było bardzo dziwne, co zrobiłem. Dobra, nie wejdę niestety. Dobra, nic nie ma, kurna, ja. No to na darmo zrobiłem. No przecież kliknąłem save state. To jest złośliwe. Patrzcie, no to przynajmniej będę miał trening. O, nieładnie. Okej, jestem znowu, trochę mnie nie było. Ale już jestem. I na wstępie mam mało życia. Nie wiem za bardzo, jaki boss tutaj jest, nie pamiętam. O, chyba kojarzę, co będzie. Hej, Zero! Jesteś tu po Elfaizo? Wiem, że tak. On oszalał na punkcie mrocznego elfa, lepiej zostaw go, harpuj i pobaw się ze mną. Yeah! Przygotuj się na walkę. No i teraz każdy będzie jakąś ewolucję. Tak się składa, że Fefnir jest pojazdem. Ja mam nadzieję, że... Wiecie co? Ja myślę, tylko teraz tak. Zaryzykujemy. Czemu mam cały czas tylko tę broń? Odejdź, odejdź. No, coś mi to nie idzie. Bardzo mi to nie idzie, kurna, przecież... No wreszcie. Ale co z tego, jak zaraz zginę? Nieładnie.
Spodziewałem się takiego obrotu akcji. Cóż, zmarnowałem życie, zmarnowałem subtanka. Właściwie od razu powinienem zmarnować życie, wiedząc, że mam tak go mało, ale byłem zbyt skąpy i wolałem zaoszczędzić. Tylko teraz nie wiem, co mam. Miecza? Nie, pistolet mam. A ty cwaniaku. Teraz już mi lepiej idzie. Ale jak widzicie, mimo że mam więcej życia, to i tak Fefnir jest niebezpieczny. Wiem, że wydaje się łatwy, ale inaczej się gra, wiedząc, że ma się mało życia. Teraz już go raczej załatwimy. No, jeszcze na jeden strzał. No, na dwa. Wiem, że był łatwy, ale gdybym się starał, ale wiem, że mogę save state'y robić, no to inaczej by to było. Co jest? Mimo że się wzmocniłem, nie mam z tobą szans. Ja się nie poddam. Kiedyś na pewno cię rozwalę. Tylko poczekaj. Ustawiłam współrzędne. Teraz możesz tu wrócić, kiedy zechcesz. Proszę, wróć do bazy. Proszę, Zero. Okej. Pyk, pyk, pyk. Standardowo. Transfer. Powrót do bazy. Zero, dziękuję ci za twój wysiłek. Ale nie przemęczaj się. Jeśli coś złego ma ci się stać, ja... Co ty? Co ty se myślisz, że coś mi się źle? Oj, coś tam było. To jest dom lodu. Uda ci się, tak? Dobra, idziemy do domu lodu. Pyk, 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 pyk. Save state. Żebym nie musiał zapisywać non-stop. O, jak uwielbiacie save state'y, czyż nie? Ale na pewno bardziej uwielbiacie mój dubbing.
Mission. Zero rozmowy? O, coś tu mi się kojarzy. I to źle mi się kojarzy. Bo kojarzy mi się to z kolcami. A ciebie nie lubię, gościu, więc cię rozwalę. Oj, tam coś może być. Ale nie, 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 nie ma sensu. Jak to się stało? Widzieliście to? Przed chwilą był on w innym miejscu. Dobra. Idziemy, idziemy. O! Bardzo dobrze. Trochę sobie doładuję. Spierdzielajcie psy ode mnie. A, jak ja wyczułem sytuację. Jak ja wiem, kiedy save state'y robić. O, ty głupi psie. Nie lubię, jak coś takiego się dzieje. Niestety tu są kolce, a kolce są bardzo złe. Zwłaszcza w połączeniu z lodem. Ło, ło, to było blisko zagłady. Wiem, że jedno miejsce jest tutaj takie. No i proszę, ja jestem taki skąpy o życie, a tu znowu dostałem kolejne. Żal mi było tracić przy Fefnirze. A, nie zdążyłem. Bardziej by to bolało, gdyby to jednak było leczenie niż pieniążki same. O, teraz trzeba będzie uważać. Bo tutaj są gostki, które będą chciały mnie zmusić do powrotu. A tak to niech sobie na razie tutaj siedzą. Odejdź, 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 odejdź. Chciałem tylko cyberelfa i tyle.
No. Dobra, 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 bo to mi coś tu mówi, że na dole mogą być kolce. Nie mylisz się, Sturmie, tu są na dole kolce. Ale tu jest ten czereśnia, który mnie tak chce wkurzyć. I znowu pewnie... Aaaa! Nie to. Tam był ogień, a tu jest lód. Łogień. Kurwa mać, co ja robię? Przepraszam za wyrażenie. Czemu to jest takie złośliwe? Idę stąd czym prędzej. Nie, nie lubią mnie po prostu kolce. Tam jest kolejne życie, a ja go nie potrzebuję. No i tutaj też jest taka wnerwiająca rzecz. No właśnie. Ale udało mi się, mimo że była wnerwiająca. Huh, on zniknął, widzieliście to? Przecież on tu był. Tutaj był? A to ci dopiero niespodzianka. Ho, ho, Zero, czekałem na ciebie. Fefnir chyba mnie zaraził swoją chorobą. Gdy zaczynam o tobie myśleć, mroczny elf przestaje mnie obchodzić. Dopóki mogę cię pokonać, będę szczęśliwa. Nawet gdyby zginął cały świat. Walczmy! O, japońskie teksty! O, motejo. Hej, hotejo, motejo, hej, to dobra, nieważne. A cóż to jest? Toż to odrzutniko Lewiatan. Oj, oj, oj. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Bardzo mi się nie podobasz, Lewiatanie. Odejdźcie, odejdźcie ode mnie, smoki. Jakie wredne.
Smoki, odejdźcie. Wkurzę się, jak zginę tu. A to będzie naprawdę źle. Ta gra jest zła. Jeszcze nie trafiłem. No, zostało jej ostatnie życie. Masz! Kurna. Musiałem zużyć subtanki, ale bez save state'a. Ale ranga E. Jestem coraz gorsza. Jedyne co robię na poważnie, to walki z tobą. Ale jestem szczęśliwa. Będę dalej próbować. Śniąc o tym, że kiedyś cię zniszczę. Do zobaczenia wkrótce. Ustawiłam współrzędne. Teraz możesz tu wrócić, kiedy zechcesz. Proszę, wróć do bazy. Proszę, Zero. Niestety nie mam tutaj zamiaru wracać. Mam złe wspomnienia z tym miejscem. To jest bardzo złe miejsce, ponieważ ma kolce. Poprzednie miejsce miało lawę i beczułki, które także mnie wkurzały. Zero, nic ci nie jest? Wybacz, że kazałem ci tam iść. Nie wybaczam ci, wybaczam. Idziesz na teren... Idziesz na trzeci teren Neo-Arkadii. To jest Dom Wiatru. To ostatni teren przed stolicą Arkadii. Chcesz tam iść? Oczywiście. I już wkrótce finał. A może nawet nagram do końca, bo tak patrzę sobie, czemu by nie? Tylko trzeba byłoby się jeszcze postarać.